O, i udało się znaleźć chyba od koziołka. Widzimy go, że tam jest. Zrobimy podejście i obejrzymy go sobie. Oj, jak na koziołka to duża róża. Okej, podnieś go. Fajnie, fajnie. Zobaczcie, coś udało się jeszcze znaleźć. No, obróć go jeszcze różą. Fajnie. No, to hej. Kurczę, niesamowite. Mamy, nie wiem, 5 metrów od tego.
Nie, może z 10.
Mamy następnego. To jest moment, niemożliwe. No. Proszę, <laughs> jest schowany. No, weź go podnieść. <laughs> Proszę, jest mniejszy od innego koziołka. No i fajnie, fajnie się trafiło. Jeszcze go obróć. Obejrzyjmy go sobie dobrze. No to fajnie. Ale to idzie dzisiaj. No i dzisiaj udaje się, po raz trzeci się udaje coś znaleźć. A córeczka znalazła coś. No proszę cię, idź do przodu. Idziemy razem, zobaczymy, jak leży najpierw. Niemożliwe, że dzisiaj wpadają jeden za drugim. Proszę. Niewiele, ale już cieszy. Haha. Proszę, pewnie zeszłoroczny. Pokaż i pokaż te następne, które jeszcze znaleźliśmy. No ale dzisiaj nam idzie. Ale fajnie. Dziękujemy.